Obowiązki pracodawcy przy zatrudnianiu pracownika. Jeżeli zatrudniamy pracownika, to obowiązków jest dużo. Sami Państwo wiecie z praktyki, jak to wygląda. Jeżeli mamy etap rekrutacji, to mamy tego kandydata. Potem, jeżeli ta osoba już przejdzie tą rekrutację, podpisze umowę, fizycznie będzie u nas świadczyła pracę na naszą rzecz, jest naszym pracownikiem. Nim naszego pracownika dopuścimy do pracy, to pamiętajmy, że musimy go tutaj, wystawiamy mu skierowanie na badania i jeszcze jako kandydat. Następnie nim dopuszczamy pracownika do pracy, musi się okazać orzeczeniem lekarskim stwierdzającym brak przeciwwskazań do wykonywania pracy na zajmowanym stanowisku. To jest raz. Następnie taki pracownik musi być przeszkolony z zakresu bezpiecznych, higienicznych warunków pracy. Pierwsze to jest to szkolenie wstępne, ogólne, tak, które trwa 3 razy 45 minut. Następnie ten nasz pracownik przechodzi takie szkolenie, tak zwany instruktaż stanowiskowy, który już jest przeprowadzany przez osobę, która bezpośrednio dopuszcza tego pracownika do pracy. Długość takiego instruktażu stanowiskowego 8 razy 45 minut. To są główne warunki z zakresu BHP, oczywiście, kiedy możemy, to są obowiązki pracodawcy przed dopuszczeniem pracownika do pracy, również zapoznać z zagrożeniami, jakie występują na stanowisku pracy naszego pracownika. Tutaj się skupiamy na tym całym dziale 10, jeżeli chodzi o ustawę Kodeks Pracy. Czyli zapoznajemy z oceną ryzyka zawodowego, czyli z tymi zagrożeniami, jakie występują na stanowisku pracy, poprzez szkolenie ogólne z zakresu BHP, jak również instruktaż stanowiskowy. No i pracownik tutaj przedkłada nam właśnie to orzeczenie lekarskie stwierdzające brak przeciwwskazań do wykonywania pracy, że jest gotowy i tą pracę może świadczyć. Jeżeli chodzi od strony prawnej ochrony pracy, to oczywiście musimy pracownikowi potwierdzić warunki umowy w formie pisemnej, tak? Najpóźniej przed rozpoczęciem pracy. Tak? Niepotwierdzenie warunków umowy w formie pisemnej jest wykroczeniem przeciwko prawom pracownika, zarówno jak dopuszczenie bez badań czy szkoleń, tak tutaj kolokwialnie mówiąc. Natomiast potwierdzamy te warunki, które wcześniej uzgodniliśmy, czyli już nasz pracownik trzyma w ręku tą umowę o pracę.
Następnie zapoznajemy z regulaminem pracy, przekazujemy pracownikowi, pracownik powinien być zapoznany z regulaminem pracy, czyli z organizacją i porządkiem, jaki tutaj panuje na terenie naszego zakładu pracy, żeby dokładnie wiedział, jakie ma prawa i obowiązki, prawda? Bo tutaj podpisując umowę o pracę, zarówno ma prawa i również jak i obowiązki. Oczywiście to jest ta nasza umowa. Następnie musimy dla pracownika założyć akta osobowe, też zgodnie z tutaj przepisami, z nowelizacją przepisów od 1 stycznia 2019 roku, czyli zakładamy akta osobowe, prowadzimy tą dokumentację pracowniczą. W skład dokumentacji pracowniczej właśnie wchodzą akta osobowe, ewidencja czasu pracy, wnioski urlopowe, listy wynagrodzeń, w zależności też od na jakim stanowisku zatrudniamy naszego pracownika, no to też również karta przydziału odzieży obuwia roboczego. No i też oczywiście wyposażenie naszego pracownika, nim go dopuścimy do pracy, w środki ochrony indywidualnej i roboczej. Także zobaczcie Państwo, ile jest tych obowiązków, ile musimy pamiętać, żeby ile dokumentów podpisał nam pracownik. Nie tyle sam fakt podpisania, ale zapoznania się, przeczytania. Teraz oczywiście też jeszcze dodatkowe dokumenty, bo w związku jak z rozporządzeniem RODO, że zapoznaliśmy go tutaj podpisuje nam to właśnie oświadczenie RODO, informujemy go, jak długo, gdzie, jak długo przechowujemy dokumentację pracowniczą, tak, będziemy również, gdzie będziemy przekazywać jego dane osobowe, w jaki sposób będziemy przetwarzać. Także widzicie Państwo, jest bardzo, bardzo dużo tych dokumentów, można się pogubić, dlatego dobrze zrobić sobie taki pakiet wstępny dokumentacji właśnie pracowniczej i od razu wtedy wszystko enumeratywnie sobie możemy odkreślić, tak zwaną zrobić checklistę, co już tutaj przekazaliśmy pracownikowi, z czym go zapoznaliśmy. Zapoznajemy go z równym traktowaniem w zatrudnieniu. Część z Państwa posiada te zapisy w regulaminie pracy, część Państwa odrębnie, również z polityką antymobbingową, także tutaj jest tych dokumentów naprawdę bardzo dużo, tak? Czy z oświadczeniami tutaj, jeżeli korzysta, będzie korzystał, czy korzystać, no czy będzie, bo jeżeli dopiero jest naszym pracownikiem, to będzie korzystał z tutaj świadczeń wynikających z Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych, także tej dokumentacji jest tak naprawdę bardzo dużo. Oczywiście obowiązkiem, ale to już mamy 7 dni na to, żeby zgłosić naszego pracownika do ZUS-u, również dać naszemu pracownikowi informacje o warunkach i uprawnieniach w zatrudnieniu.
do tej umowy o pracę. Także zobaczcie Państwo, rzeczywiście tych dokumentów jest bardzo dużo. Na samym wstępie ten pracownik po pierwsze, że zapoznaje się z zakładem pracy, no to otrzymuje tutaj dużo dokumentów. Reasumując, podsumowując, nim pracownik przyjdzie do pracy, mamy badania, tak? Czyli orzeczenie lekarskie stwierdzające brak przeciwwskazań do wykonywania pracy. Podpisujemy umowę o pracę, czyli potwierdzamy warunki umowy o pracę w formie pisemnej. Potem przechodzi szkolenie, szkolenie wstępne, ogólne z zakresu BHP, następnie instruktaż stanowiskowy z zakresu BHP. Tak, tutaj nie możemy pracownika dopuścić do pracy bez tych tutaj dokumentów, przeszkoleń z zakresu bezpiecznych higienicznych warunków pracy. Następnie zapoznajemy z aktami wewnątrzzakładowymi, przekazujemy informacje RODO, zgłaszamy pracownika do ZUS-u, tak? Zapoznajemy z wszystkimi tutaj innymi instrukcjami, jakie są na terenie naszego zakładu pracy. Jeżeli są karty, środki na przykład biologiczne, chemiczne, karty, charakterystyki. Także zobaczcie, ten pakiet jest bardzo, bardzo rozbudowany. Nim ten pracownik zostanie dopuszczony do pracy, po co to wszystko, jeżeli chodzi o dział 10 Kodeksu Pracy? Żeby wyeliminować zagrożenia, żeby wyeliminować wypadki, bo to jest bardzo ważne, tak? Także tutaj też właśnie to jest szkolimy, przeszkalamy, informujemy naszego pracownika. Także taki pakiet mobilny naszego pracownika, nowego pracownika, każdego zatrudnionego powinniśmy posiadać w swoich tutaj dokumentacji pracowniczej.